Teraz się manipuluje kursem na kasy serwis
Co robisz?
A nie, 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 to proszę zadzwonić do działu kadr. Wewnętrzny sto dwadzieścia trzy.
Dominik.
Tak. Proszę bardzo.
Ubierasz buty?
Nigdzie nie pojechał, siedzi i pije kawę.
Gdzie idziesz?
Powiedział, że nie dojdę w trasę uprzednio nie, nie napiwszy się kawy.
To może lepiej
Gdzie idziesz?
To chyba ja się oderwałem. Firma się wali, to jest kompletny brak wyczucia. Mam nadzieję, że to jest sen i za chwilę się obudzę.
No niestety, Felix, to jest jawa.
Słuchajcie, jest mały problem.
Dominik.
Dzień dobry. Jesteśmy z Giełda T V.
A gdzie masz kuku?
Lasakowski?
Ale o co chodzi?
Tam masz kuku. A jaki jesteś duży?
To ja.
Taki duży.
Chcieliśmy porozmawiać o plotkach, które pojawiły się w portalu giełdowym.
Ojeny.
Podobno zażądał pan bilansu firmy za ubiegły rok?
Tak, to moja sprawa.
Gdzie masz kuku? Tam masz kuku.
Mówi pan to jako prezes spółki giełdowej?
A jaki jesteś duży?
Sprzedać naszym widzom? Wielu z nich to inwestorów.
Dominik. Oj, taki duży.
Zapraszam do siebie.
A gdzie idziesz?
Ciekaw jestem, czy państwo sprawdzają każdą plotkę na portalu.
A będziesz grzeczny?
Nie bardzo rozumiem.
Tak?
Nieważne, dobrze, róbmy to.
Kamera?
A y, kiedy to będzie w emisji?
W dzisiejszym serwisie prasowym.
Będziesz grzeczny, Dominik? Dominik? Będziesz grzeczny? Mm-mm. Dominik? Będziesz grzeczny?
Mama, powtarzasz się.
A gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Tak ciężko. No chyba troszkę źle ci idzie.
Nie? Nie chcesz mojej pomocy?
Powiedz tata, oddaj. Ubrałeś buta? Zmęczyłem się.
A zrób papa. Papa? A z buźką? Dominik, a gdzie Jola ma kuku? Nie ma? A gdzie ty masz kuku? Tu? Mhm. No dobra, zrób papa.